2, 6. Dany jest wzór funkcji f i jej zbiór wartości ZW. Wyznacz zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, które mogą tworzyć dziedzinę tej funkcji. No to, moi drodzy, trzeba się tym zająć. Dla prostoty zadanie A, żeby tylko ideę rozszyfrować, a później będą inne zadania. F od x równa się minus 2x plus 3. No i ZW zbiór wartości równa się zbiór złożony z minus jedynki, jedynki i piątki. No my doskonale wiemy, jak wygląda wykres funkcji f od x równa się minus 2x plus 3. To może dla prostoty teraz, żeby wszystko dokładnie zrozumieć, narysujemy sobie ten wzór za pomocą na przykład grafa. Jak tam było? Minus 2x, tak? Plus 3 to będzie szybciej niż kreślając gdzieś jakimś pisakiem. Taką mamy funkcję. I teraz z tej funkcji tak naprawdę, moi drodzy, zostaje co? To, co tam, gdzie zbiór wartości jest równy minus 1, 1, 5. Jasne? No bo zbiór wartości ma być równy minus 1, 1, 5. Czyli zbiór wartości, pamiętamy, jak żeśmy interpretowali, jako cień, który rzuca wykres funkcji na oś y. Tak? Gdy mamy dwie świetlówki po bokach. No i sobie wyobraźmy, że tylko te trzy punkty są cieniem. No to wykres całej funkcji musiałby być złożony z trzech, tak? Z trzech punkcików. Jasne? A te punkciki, moi drodzy, muszą mieć drugą współrzędną odpowiednią. Minus 1, 1, 5. Czyli cała nasza misja to odnalezienie pierwszych współrzędnych tych punkcików, tak? Czyli dziedzinę. Tak? Musimy znaleźć dziedzinę, jasne? No bo jak znajdziemy, bo tutaj teraz dziedziną jest cały R. No to zbiór wartości to byłby też R. Ale powiedziano nam, że zbiór wartości to są tylko trzy punkciki. Minus 1, 1, 5. Zatem my musimy odszukać punkty dziedziny takie, które tworzą wartości równe minus 1, 1, 5. Innymi słowy, Ten zbiór wartości to jest zbiór y, tak? Czyli możemy sobie napisać, że y jest równy minus 1 i do tego wyszukać x. I to będzie pierwszy element dziedziny, jasne? Czyli jak sobie za y wstawimy minus 1 równe minus 2x plus 3, to otrzymamy minus 4 równe minus 2x. Po podzieleniu przez minus 2 otrzymujemy, że x jest równy 2. Drugi y równy 1. No to mamy 1 równy minus 2x plus 3. Minus 2 równa się minus 2x, czyli x równa się 1. No i mamy trzecią sytuację, gdy y jest równy 5, stąd będziemy szukać x w ten sposób. Minus 2x plus 3. Trójkę przerzucamy na lewą stronę, dostajemy minus 8, równa się minus 2, tak? Dobrze mówię? X po podzieleniu przez minus 2 dostajemy x równa się ile tam? 4? Czyli popatrzmy, dziedzina, która nam wyszła, to jest no 2, 1, 4. Tak? Te trzy punkty. Zobaczmy, czy to tak będzie. Czyli dla x równego 2 dostaliśmy minus 1. X równy 2, y minus 1 było, tak? Następny punkt, jak tam wychodziło? No przedyktujcie mi z zeszytu. 1, 1. I trzeci punkt. 4, 5. Coś źle się policzyło, widzicie? Te dobrze, a ten chyba niedobrze. A, tak. Bez sensu, co ja to? Co ja to? Widzicie, jak ten wykres pomógł? Tutaj nie ma czwórki żadnej. Dobrze, moi drodzy, czyli tutaj już widzimy, że zrobiłem głupi błąd. 5 odjąć 3 to jest 2. Czyli tutaj dostaniemy x równe minus 1. Czyli zamiast czwórki w dziedzinie będzie minus 1. Zatem tutaj sobie zmienimy tą serię punktów i zamiast czwórki będzie minus 1, tak?
Proszę spójrzmy teraz. Zobaczmy, wyobraźmy sobie, że wykresem funkcji są tylko te trzy punkty. No to właśnie, zbiór wartości to jest minus 1, 1, 5. Tak? Wartości, czyli y tych punktów. A x tych punktów tworzą dziedzinę, tak? Minus 1, 1, 2. Jasne? Już może bez jakiejś wielkiej filozofii spróbujmy zadanie C zrobić. F od x równa się pierwiastek z 2x i mamy dane, że zbiór wartości równa się 0, 1, 4. Oczywiście założenie nadrzędne, bo zobaczcie, jak my szukaliśmy dziedziny w zadaniu 2.2, to myśmy szukali takiej dziedziny wysyconej, maksymalnie dużej, jaka może być, tak? Natomiast tutaj jest sytuacja taka, że autor zadania nam narzuca taką mniejszą dziedzinę przez siebie nadaną za pomocą zbioru wartości funkcji. Także my tutaj nie możemy napisać, że dziedzina to jest przedział od zera do nieskończoności, tak? Nie. Bo zbiór wartości jest mniejszym zbiorem i to by była nieprawda. Dziedzina jest mniejsza. Nie może być większa niż ten zbiór. To jest oczywiste z powodów arytmetycznych. Zatem my możemy napisać nie to, że dziedzina to jest, tylko że mamy na pewno taki warunek. X należy do tego przedziału i za niego nie może wyjść. Rozumiemy? Nie może wyjść za niego, ale może być mniejszy, bo nam autor funkcji zadania nam powiedział, że musimy być gdzieś wewnątrz. Dobrze. No to teraz szybciutko, tak samo jak tam. Y równy 0, no to f od x, czyli pierwiastek z 2x równy 0. Szukamy x. Ile musi być x równy? No oczywiście, że 0. Teraz y równe 1, czyli mamy pierwiastek z 2x równy 1. Podnosimy całość do kwadratu, otrzymujemy 2x równe 1, czyli x równy 1 druga. No i ostatni y równy 4, mamy pierwiastek z 2x równe 4, podnosimy do kwadratu, czyli 2x równe 16, czyli x równe 8. Moi drodzy, no i dziedzina już jest wyprodukowana, 0 i 1 druga, 8. Ale ja jednak jestem uparty, ja bym chciał to zobaczyć wszystko w grafie, tak? Czyli, moi drodzy, w tym momencie proszę zapamiętać te parę punktów, mieć to otwarte, a ja będę szalał w grafie.
No to tak, mamy f od x równe sqrt, czyli to jest pierwiastek z czego? Z 2x. Zobaczmy wykres pierwiastek z 2x, tak? No i teraz serię punktów, jaką mamy? No, proszę mi podawać. 0, 0. O, <laughs> 0, tabulator 0. Następnie 1 druga, 1, tak? I 8, 4. Widzimy, jak ładnie punkty się ułożyły na wykresie. A poza tym, teraz znowu możemy sobie ten wykres funkcji pierwiastek z 2x sobie zlikwidować i zobaczyć, że właśnie zbiór wartości, czyli jak tu będzie świetlówka wkręcona, to będzie 4, 1, 0, no a dziedzina, no to właśnie 0, 1 druga, 8. Czyli dziedzinę odczytujemy na osi x oczywiście, tak? Dziękuję.